Siema wszystkim w kolejnym odcinku Zagrajmy w Risen. No i ostatni odcinek kończyliśmy na tym, że zdobyliśmy drugi dysk od Gergera. Fred dalej jest z nami, także cieszymy się wszyscy bardzo z tego powodu. No i szczerze wam powiem, nie wiem, co mam teraz robić, też także pójdziemy sobie dalej. Um, wilk. Au, au. O, panie. G- Fred, y, przestań się bawić, chodź, trzeba walczyć, trzeba walczyć. Dobra, Fred ich zajął. Coś tam im robi. A, niech się tam bawi. Fred jak zwykle niepokonany. <laughs> Dobra, ja się może wyleczę z many trochę, znaczy z many i z życia. I raz. I dwa. Fuck. Nie ten <laughs> przycisk. Dobra, no to podjemy jagódek. E, I właściwie powiem szczerze, nie wiem, co mam teraz zrobić. To jest jakiś most, którym chyba nigdy żeśmy jeszcze nie szli. Także będzie można go sprawdzić. E, takich przeciwników jak tutaj dzik, to ja bym chciał sobie właśnie z kosturu powybijać, bo szkoda mi many marnować. E, Fredzie, posuń się. To jest gnom zwykły, no to. Nie cwaniakuj, panie. Au. Fred, wspomóż mnie. Kurde, gra mi trochę przycina. Ogarnij się. Eee... Mam nadzieję, że się... O, kolejna torba. Kolejna torba z narzędziami, które dalej nie wiem, co mi robią. Co mi dają właściwie. Ale fajnie, że jest. Au, au. Au, au. Dobra, Fred mi pomaga, także czuję się bezpieczny. Wiecie, co jest fajne, że tutaj yy, właśnie Fred nie jest na czas, tylko on będzie tutaj z nami chodził, aż, aż nie umrze. Bo szczerze wam powiem, znaczy niby to było takie trochę bardziej zbalansowane w Gotikach, że szkielety yy, nie były tak na cały czas, że nie mogliśmy ich mieć... Yy, nie mogliśmy ich mieć tak bez przerwy. Aczkolwiek tutaj wydaje mi się, jest to bardziej przyjemniejsze, no bo kurde.
Jak już mieć Freda, to mieć go na dłuższy czas, a nie tam na, jakiś, na jakąś minutę. A my tutaj go fajnie spamujemy, tego wilka. Okej. Nie mam pojęcia, gdzie jestem, to jest jakaś wieża w ogóle. Mi się wydaje, szczerze wam powiem, że to jest chyba miejsce, gdzie jest jeden z tych yy, pierścieni Patroskona wasalnych. Też ładnie. Punkty życia. Punkty życia. E, punkty życia, jakąś manę większą. Choćby tak. E, zrobimy sobie save'a. Mm, tylko czym się to robi sobie? F osiem chyba. O, nie włączyłem Skype'a, dobrze. <laughs> Fuck, no przez cały dzień praktycznie nikt nie pisał, zacząłem nagrywać to oczywiście. Musieli. Dobra. Fred. Wiem, że może ci się to nie podobać, ale takie życie. No ja pierniczę. Sorry was ludzie za Skype'a, ale mój po prostu... Moja pamięć do wyłączania takich rzeczy to jest tragedia. Dobra, Fred, trzymaj się. Pomoc nadciąga już. Który to Fred? Ten. Dobra, pomożemy mu. Nie umieraj, Fred. Jesteśmy z tobą wszyscy. Dobra. Zostaw Freda, chuliganie. No. Kolejna torba. Wow. No, cały czas je też znajduję. Okej, mieliście tu coś fajnego chociaż? Totalnie nic. O, to fajnie. Czy mogę cię jakoś, Fredzie, wyleczyć? Bo jakiś zwój może fajny? Zwraca jego przymierzeńcom. To czekajcie.
I can't cast without mana.
Mhm. Dobra, coś z maną. Trzeba uzdrowić naszego przyjaciela. Okej, wystarczy mu chyba. Zła mikstura oczywiście. Dobra. Nieważne, F osiem. A, kurde, w Wiedźminie jest to F pięć, tu jest to F osiem, mi się kurde myli cały czas, no. Fredzie, czy możesz mi powiedzieć, co my tu znajdziemy? Więcej szkieletów. Au. Nieumarły władca, panie. Wow, wow, wow. Au. Jak Fred na niego skacze, jaki wariat.
Co blokujesz? Co blokujesz? Kolejny pierścień. trzy na sześć.
Now who could teach me to pick locks?
Nie mam zielonego pojęcia, do czego one mi są, znaczy są potrzebne do tego questu, tak, ale... Kurde no. Czasem może rzeczywiście aż tak bardzo mi one potrzebne?
Now who could teach me to pick locks?
Mhm. Dobra, gdzie my jesteśmy w ogóle? Jakaś mapa? Jesteśmy tu. Wow. O, ej, tam coś jest. Hmm. Okej. Tam jest wejście do miasta, tak? Kurde. Fred, idziesz ze mną? Idziesz. To dobrze. No i przyszliśmy tu, wzięliśmy ten pierścień i co teraz, no? Dobra, te szkielety jeszcze sobie od-, obgrabimy, bo niektóre z nich mają fajne rzeczy. Tu jeszcze gdzieś stawiłem tego władcę całego. A nie, jak... od niego chyba wziąłem. Dobra. Ehm, no to kurczę, no. Co teraz? Hycaj, Bezi, hycaj. Hmm. Czy tu jest jeszcze jakaś... Nie, no tu nie ma nic. Właściwie to... Kurde, zleciłem gościowi wykonanie mapy w mieście i, i dalej jeszcze jej nie mam. Ale szczerze mówiąc nie chcę mi się wracać do miasta specjalnie po tą mapę. Chociaż... I tak myślę nad wróceniem do miasta po tą glewię, bo zdobyłem ostatnio właśnie zwój otwierania zamków. I może się przydać. Dobra, yy, więc pójdziemy sobie teraz gdzieś tędy, może. Hmm. O. Witaj, przyjacielu. Dawaj, Fred. Ja się zajmę tymi, tymi z tyłu. Dobra. What? <laughs> Jak ja kocham, jak oni sobie tak lecą. Okej. Okay. Może sobie coś usmażę? Kurde, tyle mięs mam, patrzcie.
Hmm, this smells good.
Okej. Um.
Hmm. Okej, poczekajcie, zaraz was wrócę. Okej, już jestem. Ehm, także... Także ten... Kur... Znowu nie ten... Nie ten przycisk. Co my tu mamy? Ćmy, szponiaste. Pyk. I pyk. Dawaj Fred, walczymy. Za Imperium. Zostaw Freda, ty gnido. Dobra. No, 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 co? Do Freda podskakujesz? Masz coś do Freda, masz coś do mnie. Dobra. Kurde, nie mam zielonego pojęcia, gdzie ja jestem. What the fuck w ogóle? Jestem w jakimś lesie w ogóle, środek puszczy. Zaraz mi tu jakieś normalnie dziwne rzeczy pewnie będą atakować, bo się zapuszczam na tereny jakieś bardzo dziwne. Chociaż z drugiej strony mamy Freda, czego ja się boję. Ha, miasto tam. Nie chcę iść do miasta. Kurde, ludzie, szczerze wam powiem, nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. Au. Ha. Co tu mamy? Kufer, którego pewnie nie otworzę. O, a jednak. Silne leczenie magiczne. No. Jak coś jest tak otwarte, to raczej jakichś wielkich skarbów tam nie będzie. Nie mam za bardzo na, na to liczyć. Ha. Zwykłe wilki. No, zwykłe wilki to tam nie problem. Au. Au, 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 dobra, dobra, ale ich jest trochę sporo. No tak. O, jeszcze czarny się przyda. Dobra. Chodź, chodź.
Dobra. Tam Fred sobie dzielnie radzi z tym czarnym. Rasistowski feo. <laughs> Okej, um, piękna walka, cudowna walka. Dalej nie mam pojęcia, gdzie jestem, kurde. Zaraz się zapuszczę na jakieś tereny i nie będę wiedział, jak wrócić. Chociaż z drugiej strony mam teleport, więc to nie jest jakiś wielki problem. Tu jest wejście do miasta w ogóle. Więc przynajmniej wiem, gdzie jestem. Co tu jest? Czym ty jesteś, panie? Popiołak. Um. Okej, save może? Hmm. Dawaj, Fred, walcz. O fuck, tu mi, tu mi Fred może paść i padł właśnie. Dobra. No to musieliśmy pożegnać Freda, ale spokojnie. Ja wiem, co robię. Okej, nie mam zielonego pojęcia. O tych! O fuck. Spieprzaj, gnoju, ode mnie. O, no i głupie czefo, no. Teraz będzie sobie mnie jadł, kurde. Hmm. Ale czegoś pilnuje, no. Ja chcę wiedzieć czego. Hmm. Kurde, muszę, muszę wiedzieć, do czego... Gdzie są jeszcze te, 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 te dyski, bo tak będę chodził po całym świecie. Nie mam jakiejś magii na niego może? Specjalnej? Um, raczej nie. No dobra. Spróbujemy jeszcze raz. O Boże. Dobra, Fred, unikaj tam. Trzymaj się. Wierzę w ciebie. <laughs> Ale teraz ma całe zdrowie. Fuck. Teraz Fred ma całe zdrowie, więc... No dobra, niedużo mu to dało. Ale przynajmniej teraz go zabijemy raczej.
Serce popiołaka. What? <laughs> No ale fajne. Dobra, z czegoś ty pilnował? Trupa, no to...
Now who could teach me to pick locks?
Um, dobra, wiecie co, nie mam zielonego pojęcia, gdzie mam teraz iść. Dobra, e, wiecie co, tutaj zrobię na chwilę przerwę i ja się może dowiem, co mam teraz zrobić, bo kurde, tak będę krążył po całym świecie, jak mówiłem, i, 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 i tyle z tego będzie. Także, um, także zaraz do was wrócę. Okej, um, także już jestem, szczerze wam powiem, um, potrzebowałem trochę więcej czasu, żeby się dowiedzieć, co bym musiał dalej robić, także w tym momencie um, wrócimy się na chwilę do miasta. E, odbierzemy sobie mapę od y, tego, tego gościa, który obiecał nam ją zrobić. E, I spróbuję może zdobyć tą glewię, kurde, no ale nie wiem, nie wiem, czy mi się uda. Mm, Także tak, e, on był gdzieś tu chyba.
Is the map done? I've come for the map.
And I finished it. If you want it, pay me and it's yours.
Yes, I'll take it.
Take good care of it. Maps are works of art.
Mhm, dziękuję. Dobra. Um, czy w ogóle może mam tutaj coś wpisane? Gdzie się znowu quest otwierało? N, M, K... O, tak wygląda w ogóle ta mapa teraz.
Town will be safe.
No, przynajmniej wszystko widać. Eee... Wulkaniczna twierdza, nie. Mhm. Okej. Dobra. Hyc. Dobra. Tu nic nie ma, także ym, teraz będziemy biegnąć do e, tego Alvaro. Zobaczymy, czy w końcu będę mógł em, tą glewię sobie, że tak powiem, wziąć albo ukraść, jak kto woli. Wojownik zakonu, witaj. Dobra. Em, mam ten zwój. Mam. Dobrze. To zobaczymy. Tutaj save'a sobie zrobię. Hmm. Tutaj otwarcie zam...
I can't cast without mana.
Aha, okej, mój błąd.
Drzwi. Otwarłem. Młot Kowalski.
Now who could teach me to pick locks?
Aha. Okej, on miał ten klucz chyba.
What do you seek here?
Także... O, siema.
Put the weapon away.
Ah! Ah!
<laughs> Jak ładnie przyszedł.
Yeah!
Ja po twoją glewię, co ty na to?
Ah!
No ty gnoju, taki żeś cwany, co? Ops. <laughs> No trudno, życie. Wiesz jak to jest? Jest glewia, patrzcie jaka piękna. Trochę, trochę potrzebuję, ale tam. Okej, co prawda nie chciałem go zabijać, ale on mi do niczego nie będzie potrzebny, więc niech sobie tutaj leży. Dobra. M- mamy co chciałem, także wychodzimy. Nikt mnie nie będzie bił o to? Nie. <laughs> To miło. Dobra. To wiecie co, mogę się tu przeteleportować do klasztoru? Chyba mogę. Także cichy zabójca, bezimienny, ucieka z miejsca zdarzenia. Jeżeli tylko gra się załaduje oczywiście. <laughs> Okej, wiecie co, myślę, że to będzie chyba broń, która nam wystarczy, kurde, do końca gry. Um,
Eldrick was taken prisoner by the Saurians.
Saurians? What are they?
Some sort of lizard man. They're armed and wear armor.
Another challenge we must face. Do you know any more about them?
Eldrick said these Saurians once ruled the entire world.
So that is it. And what will we be, now they have returned? We rule this world now, free from gods. We will not be subjugated by these creatures.
What can you teach me?
siła. No, siła mi się akurat przyda. Ile potrzebuję tej siły? Poczekajcie. Eee, gdzie jest ta glewia? Tutaj. Um, czterdzieści pięć. Okej.
What? I want to be stronger.
Well done.
Well done.
I want to be stronger.
That was well done.
Okej, i to będzie, myślę, będą
I want to be...
Good.
wszystkie e, punkty. Ile mi jeszcze zostało? Bo nie za bardzo liczę. Jeszcze dwa.
What?
No to weźmiemy sobie jeszcze pięć i dobra.
Well.
I tyle. Ile mamy tych punktów? Od razu sobie tą glawię weźmiemy. Tak wygląda. Dobra. E, punkty, punkty L, nie. Jak się postać otwierało tu? Mamy jeszcze piętnaście punktów, także jest ok. I teraz bym sobie ją w mądrość zainwestował bardzo chętnie, tylko nie wiem gdzie. Gdzie tu się w mądrość inwestuje? Wie ktoś?
T.
Hmm. Hmm. Um. Dobra, weźmiemy sobie chyba drugi poziom tej pieczęci.
I am ready to study the second runic seal.
No.
Aha, okej, to się nauczyłem. No to dobra, no to ognista kula na szósty poziom.
Teach me how to use the fireball spell.
You are developing a strong bond with the fire crystal. Know the crystal. Feel its strengths, and this bond will make both you and the crystal stronger.
Okej, i tu już nie mam punktów. Dobra, spoko. Eee, no to ile nam zostało czasu? No dwie minuty, to wiecie co, myślę, że będę kończył i e, przygotuję się trochę przed następnym odcinkiem, czyli poczytam dokładnie, gdzie mam iść w tym momencie, e, co muszę zrobić, aby progresować grę dalej, także nie martwcie się, przed następnym odcinkiem trochę bardziej się przygotuję. E, ej, czy on ma taką samą broń jak ja? <laughs> Też ukradł Alvaro. <laughs> No dobra, także tutaj będę się z wami żegnał, więc do usłyszenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, na razie.